Cześć kochani, witam Was w kolejnym Zdrapmasie. Tak jak obiecałam, przez weekend zrobimy sobie premierę zdrapki All Cash za 10 euro <clears throat> i również All Cash za 5 euro. Dzisiaj zrobimy sobie tą za 10, a jutro tą za 5. Dzisiaj tak na żółto, więc będziemy drapać All Cash za 2 euro, świąteczną za piąteczkę i All Cash za dyszkę. Może od niej zacznijmy. <clears throat> Tamta była czerwona. Kolor fajny, w sumie rzuca się w oczy. No zobaczymy, <clears throat> co tu wyjdzie. Zasady są niezmienione. Tak. Tutaj w pierwszej grze szukamy trzech takich samych kwot. Mamy 50, 500, 10, 10, 500 i 50. Także wszystko po dwa razy. Teraz <clears throat> w grze drugiej szukamy wygrywających numerów oraz jeśli znajdziemy sztabkę złota, to wtedy mamy <clears throat> nagrodę, która jest pod spodem. Jeśli znajdziemy woreczek, wygrywamy podwójną nagrodę, a jeśli znajdziemy banknoty, to wygrywamy 50 euro. Także sprawdzamy. Szukamy 12, 11, 56, 49 i 5. A mamy jest 26 nie ma, 1 nie ma, 44 nie ma, 9 nie ma, 59 nie ma i 53. Dalej mamy 40, 48 obok, 54 nie ma, 13 obok, 28 nie ma i 52 nie ma. 27 nie ma, 22 nie ma, 41 nie ma, 2, 14 nie ma i 36. Ostatni rządek, ostatnia szansa. My 3 nie ma, 34 nie ma, 16 nie ma, 51 nie ma, 33 nie ma i 4 obok. Także no niestety premiera nieudana, zdrapeczka pusta. No nic nie zrobimy, lecimy dalej.
Teraz zrobimy sobie może tą za 2 euro. Tutaj szukamy trzech takich samych kwot. Mamy 210, 20 i 5. Mamy 45, 204. Także pierwsza gra pusta. Tutaj szukamy trzech takich samych symboli. Jest to stara wersja tej zdrapeczki, także mamy banknoty dwa razy, pierścionek, prezent i banknoty jest wygrana. Zdrapeczka z numerem 69, 100 jest ich w paczce, także sporo. Sprawdzamy naszą wygraną. 4 euro. No i super. Ostatnia zdrapeczka na dzisiaj to będzie świąteczna za 5. Gra pierwsza, szukamy kwoty. No niestety nie ma nic. Tutaj mamy wygrywające symbole. Mamy pudding, indyka, sanie i cukierek. Tego szukamy. Mamy czapkę, wieniec, bałwan, czapka, ptaszek, dzwonek, wieniec, ptaszek, renifer. O, jest wygrana. Cukiereczek. Fajnie w końcu coś wpadło, bo ostatnio te zdrapeczki jakoś nie za bardzo oddawały. Zaraz sobie sprawdzimy wygraną. Tutaj mamy trzy takie same kwoty znaleźć. Mamy 100, 25, 550. No, czyli tu już jest pusto. Sprawdzamy wygraną pod cukierkiem. Piąteczka, także zdrapeczka zwrócona, fajnie, bo przynajmniej nie pusto. Także wkład w odcinek to był 10, 5, 17 euro, a zwróciło się 9, także nie jest najgorzej. Niestety największa zdrapeczka zawiodła, szkoda. Myślałam, że coś fajnego wpadnie. No nic, ja dziękuję Wam za oglądanie. Miło było z Wami spędzić czas. Życzę Wam miłego dnia. Trzymam kciuki za Wasze zdrapmasy. Życzę zdrówka. Trzymajcie się ciepło. Hej!